Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w niedzielę 16 czerwca. Jesteśmy na rynku w Krakowie. Piotruś z Patryczkiem zostali w domu, bo pada deszcz, pogoda irlandzka, a ja idę na biały marsz w obronie życia, który dzisiaj jest w Krakowie. Także właśnie idę. A po drodze jeszcze kupiłam Patrysiowi taką koszulkę Polski, bo dzisiaj jest mecz Polska. Także będziemy kibicować też. No ja już tutaj jestem, dochodzę, zaraz ruszamy. No i idę się spotkać, idę szukać Asi, mam nadzieję, że ją odnajdę, bo idziemy razem. No i tutaj już jest przód tego marszu. No i ja tu już jestem, tu jest Asia, tu mamy taki transparent i wyruszamy. No już marsz ruszył, idziemy.
Prawdziwa rodzina Boga się trzyma.
To przyzna, za życiem ojczyzna.
Polska wolna, niepodległa, życia dzieci będzie strzegła.
Polska wolna, nie Polski historia to nasze korzenie. Przyjaciele dla rodziny są
No dokładnie, nie zabijaj.
Kochaj, nie zabijaj. Politycy, czy słyszycie? Dzieci w Polsce tracą życie. No i tutaj już się zakończył ten marsz. Było sporo osób. Przestał padać deszcz, to najważniejsze.
Jeżeli ktoś stanie przodem do ratusza, tak, twarzą do ratusza, to po prawej stronie, w tym prawym rogu.
Ja już wracam, czekam na tramwaj, bo muszę sobie podjechać do samochodu. No i tutaj jeszcze mam loda. Także wracam do chłopaków moich.
A my tutaj sobie jemy tradycyjny polski obiad w postaci pizzy. Agnieszka to jest z Patryczkiem, czekają na mecz. Właściwie to Agnieszka czeka na mecz. Tutaj ma naklejkę jeszcze z marszu, na którym była. Strasznie chce Patryczka wciągnąć w kibicowanie, ale Patryczek...
Polska gola! Patryś, Polska gola! Będziesz mówił? Tak?
Ale Patryczek tak średnio widzę zainteresowany.
O, króliczek.
No, króliczek sobie tutaj hasa. A Agnieszka?
Polska gola, taka jest kibiców wola.
A co ty mi tu strefę kibica robisz w domu?
Jestem sama w tej strefie niestety. Gdyż
Ubrała Patryczkowi koszulkę z orłem i chciała, żeby kibicował, a Patryś poszedł się bawić z tatem.
mężczyźni się, nie wiem, wyłamali.
Możesz z królikiem możesz, królik też.
Polska gola, Polska gola, taka jest kibiców wola.
Przynajmniej królik z tobą też nie chce. No. Skarbie, jeszcze mogę spytać, jaki wynik obstawiasz?
Zwycięstwo dla Polski 1-0. Polska, Polska, Polska.
Może jakiś zakład zrobimy?
Ty nie dotrzymujesz, ale się wymigujesz później.
<laughs> Chodź tak o 100 euro, co?
Nie. Polska, uciekaj mi!
<laughs> Pojawił się Patryś.
Polska gola, taka jest kibiców wola.
Proszę. Jest Patryś w koszulce z orłem.
Polska gola.
No. Ale Patryś tam woli ze królikiem biegać.
Patryś, Polska gola, taka jest kibiców wola.
<laughs> No. Także na kibica póki co się nie zanosi. No.
A my z Patryczkiem wybraliśmy się do Wieliczki na Święto Soli. O, Patryczek sobie tutaj zasnął, a ja słucham meczu. No i niestety przegrana. Patryś sobie tutaj śpi, a ja idę zobaczyć, co tam się dzieje. Tutaj takie stoisko, zielarnia. No i tak to wygląda. Trochę pogody nie ma, ale tu świeczki sobie można zrobić z wosku pszczelego. Tu można sobie solniczki ozdobić, kupując za 10 zł.
Słuchajcie, widzę coraz więcej znajomych. Jest Dominik, wspaniały zdradzanie zdradzający, samotniejszy
Tych rzeczy w średniowieczu, w czasach Kazimierza Wielkiego z wartością soli, czy na przykład za tak zwanego Bałwana solnego, który ważył.
No tu mamy kuchnię. Tam mieliśmy właśnie sól. No i tutaj jeszcze są różne stoiska. Tu jeszcze stanowisko garncarskie. A tu stoisko, jak się robi papier czerpany.
Papier czerpany się tutaj robi. Potem to wygląda tak. A tu można sobie zrobić podkowę szczęścia z twoim imieniem. A tutaj jest taka aleja Jana Pawła II, gdzie można czytać właśnie całą historię pontyfikatu naszego papieża. No i to właśnie centrum tej alei, pomnik Jana Pawła. No i tak to wygląda. A my z Patrysiem jeszcze idziemy tutaj na mszę do Wieliczki, do kościoła zabytkowego świętego Klemensa. Jak było w kościółku?
Było fajne.
Fajnie było w kościółku?
Tak.
No to super. Będziesz chodził jeszcze?
Tak.
No my byliśmy tutaj. A gdzie my idziemy? Do babci idziemy? No to chodźmy. Idziemy do babci. Zrób babci papa. No, idziemy. Patryś, a kto jest na tej poduszce tam? Kto tu jest? Co tu jest? Co to za chłopczyk?
Patryk.
Patryk? A to?
Ojejka mała.
Mała Oliwka i Patryś. Aha, dobrze. No to idziemy. Pa, pa!
Pa.
Pa, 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 pa. Tu my jeszcze u cioci Asi. Patryś je kolacyjkę. Dobra paróweczka? <laughs> Pokiwał głową.
Ty słodziaku mały.